Duch Pański napełnił okrąg ziemi, Alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże. Alleluja, Alleluja. Usiłujmy więc zachować jedność Ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało i jeden duch, bo też zostaliśmy wezwani w jednej nadziei, jaką daje nasze powołanie. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich. Duch Pański napełnił okrąg ziemi, Alleluja. Radujmy się przed Panem i wysławiajmy wielkie dzieła Boże. Alleluja, Alleluja.
Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: Bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Bo z obfitości serca mówią jego usta.
Mocą mą, wola Twoja, wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, wola Twoja, wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię.